W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak w prosty sposób, wykorzystując darmowy program, zaprojektować swoje własne wydruki 3D. Stworzymy kubek, stojak, organizer do szuflad. Dodatkowo wszystkie projekty plus kilka bonusów udostępnię Wam do pobrania. Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i jak widzicie, sceneria jest już przygotowana do projektowania. Będziemy bazowali tylko i wyłącznie na darmowym, prostym programie Tinkercad, który już kiedyś pokazywałem na moim drugim kanale i wrzucę Wam link w opisie, jak będziecie chcieli poznać więcej narzędzi, a tutaj będę pokazywał na bieżąco, co wykorzystuję, w jaki sposób, aby stworzyć wszystkie elementy, które zobaczycie w dzisiejszym odcinku. I oczywiście te wszystkie modele będą do pobrania za darmo na mojej stronie internetowej. I partnerem dzisiejszego odcinka jest firma AOC, która dostarczyła mi do testów ten oto właśnie monitor. Jest to model U27U3CV, stworzony z myślą o twórcach kreatywnych. 27 cali, rozdzielczość 4K z matrycą Nano IPS. Dokładność kolorów delta poniżej 2, co sprawdziłem osobiście kolorymetrem. A jeżeli chcecie z niego wyciągnąć jeszcze więcej, to posiada on funkcję Calman Ready. Możecie stworzyć z niego stację dokującą z możliwością ładowania sprzętu. Jest to bardzo ciekawa propozycja, a pełny test monitora znajdziecie na moim drugim kanale. Link wrzucam Wam w opisie. Na samym początku musicie wejść na stronę tinkercad.com. Jest to oficjalna strona, na której musicie się zarejestrować, żeby móc za darmo właśnie korzystać bezpośrednio z całego oprogramowania. Link wrzucam Wam w opisie. Kiedy wyświetli Wam się okno, ja oczywiście mam to już projekty testowe, też przygotowywałem się do tego odcinka, więc klikamy Utwórz projekt 3D. Po chwili przeglądarka się przeładuje i możemy już korzystać z naszego programu. Na samym początku polecam, aby zmienić nazwę. Powiedzmy, pierwszy będziemy robili sobie kubek, więc warto, aby podpisać nasz projekt, bo później, kiedy będziemy go pobierać, to będzie on się właśnie pobierał z naszą nazwą. Ja wcześniej tego nie robiłem i w takich projektach można się trochę pogubić. Po prawej stronie mamy różnego typu elementy. Tutaj będziemy się skupiali głównie na tych, które będą nam potrzebne i zaczniemy od prostopadłościanu. Jeżeli widzimy nasz element, z każdego rogu widzimy taki biały kwadracik, który służy do tego, aby móc powiększać, pomniejszać nasz element, który tutaj wrzucimy. Również mamy tutaj różnego typu wartości, które możemy zmieniać ręcznie. I teraz tak, lewym przyciskiem myszy, kiedy go wciśniemy, mamy kursor i możemy zaznaczać kilka elementów. No tutaj mamy jeden. Po kliknięciu mamy tutaj również taki kursor, którym możemy przemieszczać nasz element do góry, do dołu. Element po prostu w lewo, w prawo, przód, tył, łapiemy lewym przyciskiem myszy po prostu za naszą bryłę i możemy ją przesuwać bezpośrednio po naszym polu roboczym. Także mamy tutaj obrót, czyli możemy sobie obracać nasz element, powiedzmy płynnie co jeden stopień. Jeżeli wjedziemy tutaj na ten pasek, to mamy ograniczniki, dzięki czemu możemy łatwiej przesuwać nasz element o określoną liczbę stopni. Ctrl Z, cofamy, Ctrl C, Ctrl V, kopiujemy nasze elementy. Scroll, przybliżamy, oddalamy. Prawy przycisk myszy, przesuwamy nasze całe pole robocze. Wciskamy scroll, przesuwamy również pole robocze, można powiedzieć w jednej perspektywie. I teraz tak, polecam na samym początku, a także przyzwyczajenia się do takiego trybu podglądu, który nazywa się przełącz na widok płaski.
On wtedy jest, przynajmniej dla mnie, o wiele łatwiejszy do projektowania. Pewnie kwestia też przyzwyczajenia, ale od siebie polecam. I znacznik, który nam się bardzo przyda, to ustawienie perspektywy. Kiedy klikniemy tutaj przy tym kwadracie, przy tym prostopadłościanie naprzód, to widzimy, że nasz widok ustawił się w odpowiedniej perspektywie. Jest to bardzo fajne przy łączeniu różnych elementów, dlatego warto z tego korzystać i będziemy z tego korzystali na pewno podczas projektowania. Dobrze, to takie wprowadzenie, resztę rzeczy będę już mówił w trakcie. Zaczynamy od naszego kubka, więc zaznaczam nasz element, delete, usuwam go, bo nie jest potrzebny i zaczynamy od elementu walec. Klikam na niego i umieszczam go w tym miejscu. On ma już swoją jakąś tam określoną wielkość, ale na samym początku tutaj mamy taką tabelkę, gdzie zwiększymy ilość boków, tak żeby po prostu ten walec miał więcej boków, dzięki czemu jest bardziej ładniejszy, zaokrąglony, taki bardziej smooth. Powiedzmy, że nasz kubek będzie o średnicy 70 mm, czyli 7 cm. Wpisuję w jednym miejscu, wpisuję w drugim miejscu, o, uciekło mi, wpisuję w drugim miejscu i mamy średnicę 7 cm. Następnie wysokość naszego kubka będzie 80 mm. No ale wiadomo, musimy wyżłobić tutaj dziurę, bo nasz kubek, no niestety do tego kubka chcemy coś tutaj wsadzić. I teraz zobaczcie, po raz pierwszy skorzystamy sobie właśnie z tej perspektywy. Mamy tutaj napisane góra i ładnie nam się wszystko wyrówna. I teraz tak, zaznaczamy nasz element, Ctrl-C, Ctrl-V, obok pojawi się nasz drugi walec. Teraz przesuwamy go bezpośrednio na nasz walec tutaj, który już jest. I teraz zmieniamy mu wielkość. Na samym początku chcemy, żeby po prostu średnica wewnątrz była o wiele mniej, znaczy o wiele mniejsza, żeby ścianka miała 3 mm. No wiadomo, żeby to w druku jakby wytrzymały, bo w miarę ten wytrzymały był kubek. Więc w takim razie z każdej strony musimy odjąć po 6 mm, żeby ta ścianka miała 3 mm. Czyli 70 zamieniamy na 64, 70 zamieniamy na 64 i teraz ustawiamy go sobie na środku. Zmieniam perspektywę prawym przyciskiem myszy i teraz dobrze, żeby spód też miał 3 mm, więc łapię za ten nasz środkowy walec i przesuwam go do góry o 3 mm. Widzimy, tu też mamy wartość, możemy ją ręcznie sobie wpisać, dzięki czemu mamy walec w walcu. Ale teraz, żeby wyżłobić w ogóle, żeby zrobić ten otwór, zaznaczamy ten walec w środku i tutaj mamy taką opcję jak otwór. Klikamy i teraz widzimy, że całkowicie zmieniła się struktura naszego walca, dzięki czemu on teraz jest, można powiedzieć, służy do tego, żeby wykorzystać go do robienia właśnie otworu. Jak taki otwór zrobić? Zaznaczamy lewym przyciskiem myszy oba elementy i przechodzimy tutaj u góry, mamy coś takiego jak grupa sumy. Kiedy klikniemy ją, te elementy nam się połączą i otwór stanie się już prawdziwym otworem, dzięki czemu mamy gotowy kubek. My jednak, żeby ten kubek był trochę ładniejszy, może bardziej ciekawszy niż ładniejszy, no to dodamy mu parę elementów. Zaznaczam prostopadłościan, bo tutaj już też oprócz samych figur możemy od razu wybrać sobie prostopadłościan, który będzie otworem. Klikam, ustawiam go tutaj obok.
Daję sobie widok z perspektywy góra, zbliżymy się, obrócę go sobie o 45 stopni, zmienię perspektywę, obrócę go tutaj o 90 stopni, przejadę do góry, dam perspektywę góra i teraz trzymając Shift i lewy przycisk myszy przesuwam go w jednej linii, bo kiedy puszczę Shift, nie będzie się przesuwał ten element w jednej linii, a ja chcę, żeby przesuwał nam się w jednej linii, był tak powiedzmy zablokowany. I teraz zobaczcie, robimy taki powiedzmy otwór, ale musimy go sobie tutaj jakoś ładnie ustawić, więc ja daję powiedzmy tutaj po środku, dam go do góry. Mogę go oczywiście zmniejszyć, kiedy trzymam Alt i Shift, zmniejsza się równolegle do środka, więc myślę, że takiej wielkości powinien być odpowiedni i przesunę go troszeczkę na dół. Zobaczmy, czy przechodzi na drugą stronę. Przechodzi na drugą stronę, więc jest OK. I teraz daję perspektywa lewo i powielę go sobie. W jaki sposób? Nie Ctrl-C, Ctrl-V, tylko teraz trzymając Alt, za przesunięcie do góry mogę stworzyć nowy element i on automatycznie nam się kopiuje. Następnie ponownie trzymam Alt, przesuwam do góry i skopiował nam się ten element. Może są trochę za duże, więc klikam lewym przyciskiem myszy i z Shiftem trzymając zaznaczam wszystkie elementy i teraz je sobie trochę pomniejszę, Alt i Shift, żeby pomniejszały się równolegle. Mogę je sobie dać troszeczkę niżej i znowu tutaj mogę pokombinować z rozstawieniem, żeby po prostu było tak, jak odpowiada to dla mnie. Dobrze, teraz chciałbym, żeby te wszystkie otwory były jakby jednym otworem. Zaznaczam je z Shiftem i lewym przyciskiem myszy. Łączę je ze sobą jako grupa sumy. One są teraz tak jakby jednym elementem, czyli kiedy będę je przesuwał, to przesuwają się wszystkie. Jeszcze jednej rzeczy Wam nie powiedziałem, ponieważ łączenie jakby grupy sumy można cofnąć. Pokażę Wam na przykładzie tego walca. Zobaczcie, że tutaj mamy przycisk rozgrupuj. Kiedy ja to rozgrupuję, nasz poprzedni walec znowu się pojawi, więc to jest bardzo fajna opcja, jeżeli się pomylimy lub będziemy chcieli coś zmienić, to od razu Wam o tym powiem. I teraz tak, robię sobie widok z góry, zaznaczam nasze otwory, z Altem i z Shiftem kopiuję je na drugą stronę. Następnie zaznaczam z Shiftem jedną i drugą stronę, łapię za obrót, też trzymam Alt, bo automatycznie nam się one zduplikują. Robię ponownie ten zabieg i robię ponownie ten zabieg i zobaczcie, że mamy, można powiedzieć, otwory dookoła kubka. Teraz, żeby te otwory się pojawiły, po prostu mogę zaznaczyć lewym przyciskiem myszy, kliknąć grupowanie i mamy już kubek, który jest z otworami. Jest to plus, bo będzie ciekawszy, a po drugie też, no powiedzmy, trochę mniej filamentu zostanie zużytego. No i dzięki właśnie takiemu kształtowi, kiedy drukarka drukuje, raczej nie powinna potrzebować supportów. Kiedy mamy gotowy nasz element, jeżeli chodzi o kubek, zaznaczamy go.
I klikamy eksportuj, ponieważ potrzebujemy, no tak naprawdę wrzucić do slicera nasz kubek, żeby móc go pociąć. Klikamy STL i w takim pliku jest on gotowy już do druku, więc spokojnie będziemy mogli przejść do slicera. Ja przeciągnąłem nasz projekt, jeżeli chodzi o kubek. I w sumie dla początkujących, tak żeby wydrukować, pobawić się tym, to tak naprawdę wiele opcji nie musimy tutaj w takich podstawowych rzeczach ustawiać. Po pierwsze mamy wypełnienie. 15% w takich elementach jest wystarczające i zazwyczaj podstawą w slicerach to jest właśnie 15%. Z jakiego materiału będziemy drukowali? Ja to będę drukował z materiału PLA. Dla początkujących jest to naprawdę fajny materiał, żeby sobie potestować, posprawdzać. Bardzo fajne, że tak powiem, szczegóły wychodzą i po prostu ładnie on wygląda. Jaka wysokość ma być warstwy? Ja mam ustawioną na 0,2, tu akurat to jest taka, można powiedzieć, trochę podstawa, że zazwyczaj w slicerach też standardowo jest ustawiona na 0,2 mm. Oczywiście możemy sobie tu zmienić rozmiar, zwiększyć, zmniejszyć, ale to już myślę, że spokojnie każdy w swoim slicerze się pobawi. Kiedy klikam cięcie, możemy sobie tu jeszcze tak powiedzmy sprawdzić, jak to mniej więcej będzie wyglądało. No i akurat tutaj w Prusie wyświetla się, że będziemy mieli 1 godzinę i 35 minut na wydrukowanie. Więc teraz ładujemy materiał i drukujemy nasz pierwszy model, który zaprojektowaliśmy od podstaw. Powoli wszystkie elementy się drukują i teraz zobaczcie na pierwszy z nich, czyli nasz kubeczek. Kubeczek albo stojaczek na jakieś pędzelki, długopisy czy jakieś tam inne rzeczy. Zobaczcie, jak fajną ma strukturę dzięki użyciu właśnie filamentu takiego marmurkowego, można powiedzieć. Nie mieliśmy żadnych supportów i mamy idealny przedmiot, który możemy wykorzystać w praktyce. Zaprojektowany i wydrukowany w 100% przez nas. U mnie to fajnie na pewno sprawdzi się na pędzelki. Teraz zrobimy sobie, powiedzmy, statyw na telefon. Bardzo prosty, bardzo łatwy do wykonania. Zmieniam sobie perspektywę na góra. Możecie robić w tym samym projekcie, możecie utworzyć nowy, ja po prostu tutaj będę robił w tym samym. Wybieram prostopadłościan, wrzucam go tutaj i powiedzmy, że ścianka u dołu, czyli podłoga naszego, że tak powiem, statywu, będzie miała około 7 cm. Grubość będzie miała około 4, oj, nie ta grubość, tutaj grubość, 4 mm. Teraz tak, kopiuję z Altem, trzymam do góry i z Shiftem, żeby skopiował nam się element, obracam go o, powiedzmy, mniej więcej tyle stopni, o 60, o tu sobie wiadę, o 67,5. To będą jakby plecki, na których będzie opierał się nasz telefon.
Dodatkowo warto by było, żeby ten telefon tutaj miał jakiś taki hamulec, znaczy hamulec, w sensie, żeby nam nie wyskoczył z naszego stojaczka, więc tutaj zrobimy taki, powiedzmy, dodatek, który kiedy położymy telefon, to będzie on się opierał i hamował, nie wypadnie. Dodatkowo możemy troszeczkę wzmocnić nasz statyw, skopiuję sobie ponownie, obrócę nasz element, zmniejszę go w ten sposób i tutaj na przykład dam taki wspornik, który będzie powodował, że nam ten telefon się po prostu nie wychyli do tyłu. Chociaż tutaj już w sumie jest dosyć to duże, może trochę zmniejszę do jakichś, o, powiedzmy 48 mm. Tutaj może jednak troszeczkę jeszcze obrócimy, żeby ten nasz stojaczek był bardziej pod skosem. Poprzesuwamy. Pamiętajcie, żeby tutaj zrobić miejsce na taką grubość, jaki nasz telefon po prostu taką grubość ma, że tak powiem. O, i zrobimy coś takiego. Teraz łapię wszystkie nasze elementy, grupuję je i następnie zobaczcie, jak to wygląda. Mamy coś takiego. Obracam nasz stojak, żeby on po prostu, no wiadomo, stał w tym miejscu. I teraz, żeby ten element przykleił nam się do podłogi, możemy wykorzystać tutaj taki przycisk magnesu i automatycznie jest on już tutaj przyczepiony. Pojawiła nam się tutaj taka linia po naszym elemencie tutaj pod spodem. Żeby ją zlikwidować, no to po prostu możemy rozgrupować ponownie nasz element. Damy sobie tutaj na tył i powiedzmy, że możemy delikatnie zmniejszyć sobie tą podpórkę, która jest z tyłu. No myślę, że może jednak teraz tak patrzę w edycji, że może jednak troszeczkę za zbyt mocny skos wybrałem sobie. Dobra, przesuńmy mniej więcej tutaj. Cyk. Trochę jeszcze przesuniemy i naszą podpórkę możemy przesunąć. I myślę, że mniej więcej powinno być ok. Zatwierdzam i powiedzmy, że możemy teraz sobie zmienić szerokość już naszego całego elementu. Zamiast 2 cm, bo może być to trochę za mało, dajmy, że będzie to 50 mm. I w taki sposób mamy przygotowany stojak. Statyw na telefon. Niestety troszeczkę za malutki, ale to jest żaden problem, bo mimo wszystko telefon umieścimy. No ale mógłby być troszeczkę większy. Mimo wszystko, to tam powiedzmy w miarę stabilnie jest ok, ale jeżeli powiększymy go jakieś 10%, na pewno będzie o wiele lepszy i stabilniejszy. Teraz zaprojektujemy sobie organizer do szuflady. To jest jakby dno mojej szuflady, czyli ma ona od 290 na 520. No i wiadomo, każdy musi zmierzyć sam swoją szufladę, więc zrobiłem taki po prostu prostopadłościan o takich wymiarach. 1 mm wysokości, żeby mieć podgląd i tutaj mogę go sobie zablokować, żeby on nam się nie przesuwał.
Dam sobie widok z góry i teraz pokażę Wam, jak zrobić takie jedno pudełeczko. Resztę organizera myślę, że uda Wam się zrobić samemu. Dobra, klikam następny prostopadłościan. Tutaj znowu jest on czerwony, więc dam sobie kolor niebieski. Zobaczcie, że mamy taki kwadrat zielony, co świadczy o tym, że on przykleił nam się do tej zablokowanej powierzchni i bardzo dobrze, bo ona ma milimetr wysokości, więc niech tak zostanie. Myślę, że 2 mm grubości dna naszego organizera będzie wystarczające. No i teraz kwestia, jakiej wielkości taki organizer chcielibyśmy zrobić. Powiedzmy, że zrobimy sobie 150, taka jedna szufladka. Ja ją tutaj ustawię tak. I chcielibyśmy, żeby była o szerokości 80 mm. Wszystko to oczywiście zależy od tego, jaką drukarkę 3D posiadamy i jakiej wielkości maksymalnie takie organizery możemy sobie wydrukować. Mamy podłogę naszej szufladki. Teraz tak, ustawmy sobie widok w ten sposób. Kopiujemy naszą podłogę, obracamy ją o 90 stopni, przesuwamy do góry, przesuwamy w bok i ustawiamy ją tak, żeby dotknęła nam do naszej podłogi. Wysokość naszego organizera zrobię na 50 mm, co też oczywiście określi nam głębokość szuflady, znaczy wysokość naszej szuflady. Widok z góry, następnie ściankę trzymam Alt z Shiftem, równo przesuwam sobie na tą stronę, mam już dwie ścianki, następnie kopiuję z Altem tą ściankę, obracam ją, staram się ją tutaj dostosować do tej krawędzi, zmniejszam ją łapiąc za róg, następnie trzymając Alt, kopiuję w dół i mamy pierwszą szufladkę naszego organizera. Lewym przyciskiem myszy zaznaczam całość, scalam i po takiej zabawie mam gotową całą szufladę, więc teraz każdy taki jeden element po prostu eksportuję sobie jako plik STL do druku. No i teraz chyba nasza największa rewolucja, czyli nasze wkłady do szuflady. Jeszcze 3 się drukują, więc ja powoli ją opróżnię i będziemy zaraz powoli starali się układać rzeczy, a przynajmniej zrobić podujęcia, bo wiecie, podujęcia to się zrobi tak, żeby było ładnie, a później pewnie zrobi się bałagan, ale spokojnie, praktyczne zastosowanie na pewno dam radę wykorzystać. No jest problem, na który trzeba zwracać przy takich projektach szufladowych i pokazuję już Wam, jak wygląda ten problem. A mianowicie głębokość szuflady, bo wszystko ładnie, idealnie nam tutaj pasuje, no ale niestety przestrzeń aż tam z tyłu, no może być wykorzystana na jakieś rzeczy, które są mało używane, bo tutaj wszystko ładnie jest, no ale tam sięgnąć będzie trochę ciężko. Dlatego jak wy będziecie to robić, to weźcie to pod uwagę. Ale jak wygląda posprzątane? W miarę? To zobaczcie.
I więcej przebitek nie ma, bo i tak powiecie, że część rzeczy wyciągnąłem, żeby ładnie wyglądało. Poza kamerami stworzyłem jeszcze pudełko z wieszakami na tablicę IKEA, które też wrzucę do pobrania.
Czyli po małej modyfikacji. Zaczepiamy, trzyma się bardzo dobrze i możemy wykorzystać na kolejne akcesoria. I teraz tak jak możecie zobaczyć, tutaj mamy te haczyki. No i ja wydrukowałem swoje haczyki, widzicie je na przebitkach i one wyszły akurat bardzo dobrze, mimo tego, że są cienkie, to powiem Wam, że coś zawsze można sobie na nich przyczepić. Możemy troszeczkę, powiedzmy, zwiększyć ich grubość o 1-1,5 mm i też będzie ok. No nie wiem, możemy sobie o, tu mały custom powiesić.
Jak widzieliście, wykorzystałem tylko i wyłącznie darmowy program i kilka brył, aby stworzyć kilka elementów użytkowych do mojego studia. W taki sposób Wy możecie również projektować, ponieważ jest to po prostu banalnie proste. Wiadomo, później jak będą bardziej zaawansowane projekty, to też pewnie będą potrzebne bardziej zaawansowane programy, ale żeby zacząć naukę, tworzyć i cieszyć się z tego, co się samemu stworzyło, myślę, że ten program dla początkujących jest idealny. Dajcie znać, co sądzicie o takich poradnikach. Jeżeli chcielibyście więcej, to oczywiście dajcie znać w komentarzach, no i zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby później tych filmów nie pominąć. Łapka w górę mile widziana i w komentarzach oczywiście dajcie znać, jakie Wy macie doświadczenie z projektowaniem, czy dopiero zaczynacie, czy może szykujecie się do zakupu drukarki 3D. Myślę, że to będzie dobry początek. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Na razie, trzymajcie się, cześć!